Ignacy Pisarski jest to żołnierz A K z czasów drugiej wojny światowej, pochodzący z Pionek. Urodził się on dwudziestego piątego grudnia tysiąc dziewięćset czternastego roku. Wychowywał się i mieszkał właśnie pod radomskich Pionkach, miejscowości, w której my obecnie mieszkamy.
Ignacego Pisarskiego można uważać za lokalnego bohatera. Jednak czy mieszkańcy naszego miasta go znają? Pani pytanie, czy zna Pani Ignacego Pisarskiego o pseudonimie Maria?
Tak, znam. Pochodzi z Pionek. Odbywał służbę w A K.
Czy zna Pan Ignacego Pisarskiego, żołnierza A K o pseudonimie Maria?
Z, znam. Znam z uwagi na to, że, że był moim wujkiem. Urodził się w gru-, czternastym roku, dwudziestego piątego grudnia. W związku z tym znam. Oczywiście ja się urodziłem po wojnie i go osobiście nie znałem, <laughs> ale znam z rodziny. To chyba starczy na razie.
Tak jak już wcześniej wspomniałyśmy, Ignacy Pisarski był lokalnym pionkowskim bohaterem i żołnierzem A K. Gdy wybuchła druga wojna światowa, miał dwadzieścia pięć lat. Rok od rozpoczęcia konfliktu zbrojnego wstąpił do Związku Walki Zbrojnej, gdzie otrzymał pseudonim Maria. Zimą na przełomie tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego i tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku zostaje mianowany przez Komendę Obwodu Kozienice Armii Krajowej kierownikiem X referatu zrzutów i przerzutów w obwodzie.
Podczas całego swojego życia uczestniczył w wielu bitwach. Do jednych z nich należą bój pod Molędami, akcja pod wsią Budy Skaryszewskie, akcja Burza oraz akcja na Załamanku, z czego do najkrwawszych zalicza się bój pod Molędami, polegający na zaprzestaniu akcji pacyfikacyjnej okupanta.
Maria, będąc żołnierzem A K, zginął również śmiercią godną bohatera. Nie bał się końca życia, lecz odważnie stawił temu czoło. Jeżeli chodzi o okoliczności jego śmierci, to został rozstrzelany wraz z kolegą z oddziału o pseudonimie Andrzej. Zostali zatrzymani w drodze do Ludwikowa przez ubezpieczenie dwudziestego piątego Pułku Piechoty Armii Krajowej i doprowadzeni do dowódcy, pułkownika majora Romana Rudolfa Majewskiego, który po zrewidowaniu uznał ich za dezerterów i rozkazał rozstrzelanie. Wszystko miało miejsce pierwszego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam pytanie, czym dla Pani jest patriotyzm?
Patriotyzm to jest niby takie łatwe słowo i każdy je zna, aczkolwiek czy każdy wie tak naprawdę, co dla niego znaczy? No nie sądzę. I myślę, że dla każdego znaczy co innego. No, dla mnie patriotyzm to poszanowanie e, tak naprawdę narodowości, kultury, poszanowanie flagi, godła naszego kraju. E, co jeszcze? Uczestniczenie we wszelkiego rodzaju uroczystościach państwowych, narodowych, a jeżeli trzeba, to i walka o nasz kraj, prawda? Tak jak teraz nasi bracia ukraińscy walczą o swoją wolność, tak, żeby móc żyć w wolnym kraju, to wtedy też trzeba stanąć do walki i po prostu o swój kraj zawalczyć.
Ciebie odwaga.
No, odwaga jest to, myślę, że panowanie nad strachem.
Dla ciebie godność.
Godność jest to poczucie własnej wartości i szacunek dla samego siebie.